I'm going to be sharing about how God wants us and is inviting us to pray for the nations.
Podzielę się z wami tym, jak Bóg zaprasza nas do modlitwy za narody.
So why does God want us to pray for the nations?
Więc dlaczego Bóg chce, abyśmy modlili się za narody?
Because he has a great love for each and every country.
Ponieważ On darzy wielką miłością każde państwo.
Again, he commanded us to go and make disciples of all nations.
Ponownie to powtórzę, On powołał nas, abyśmy szli i nauczali wszystkie narody.
Because God's plan is for all nations, all countries, all peoples to recognize his love,
Ponieważ Bożym planem jest to, aby każde państwo, każdy lud i każdy naród znał Go i znał Jego plany.
to recognize that they have a father,
Aby oni rozpoznali, że mają Ojca.
to recognize that his heart yearns to call them friends,
Że e, Jego serce woła i tęskni za tym, żeby oni nazywali Go przyjaciół, przyjacielem.
and that he desires that they turn to him as their Lord and Master.
I oni, żeby oni rozpoznali to, że On pragnie, aby te narody e, wysławiały Go jako swojego Pana i Zbawiciela.
In fact, Psalm one hundred seventeen explicitly expresses this
Psalm sto siedemnasty o tym bardzo mocno mówi.
and commands all nations to revere, to acknowledge God, to extol him.
I on nawołuje, żeby wszystkie narody oddawały cześć Panu i aby Go sławiły.
Praise Yahweh, all nations.
Chwalcie Pana wszystkie narody.
Extol him, all peoples.
Wysławiajcie Go wszystkie ludy,
For his faithful love is strong
bo Jego łaskawość nad nami potężna,
and his constancy never ending.
a wierność Pańska trwa na wieki.
And this call to the nations is very specific.
I to wołanie do narodów jest bardzo specyficzne,
To extol God,
aby wysławiać Boga, aby oddawać Mu cześć.
to revere God. The nations need to have their social systems under his domain, under his rulership.
E, wszystkie systemy społeczne w narodach muszą być poddane Bogu.
So when we are commanding all nations to exalt God,
Więc kiedy nawołujemy wszystkie narody, aby wysławiały Pana,
we are exalt, we are extolling, we are exhorting all governments, all leaders to turn to him as the true ruler and King of kings.
my wtedy nawołujemy do wszystkich rządów, wszystkich liderów tych krajów, aby nazwały Boga jako swojego Pana.
As we are exhorting all the nations to revere God,
I tak jak nawołujemy wszystkie narody, aby one wysławiały Pana,
we are exhorting all political systems to acknowledge God as Lord and Master.
to wtedy wołamy do tych polityków, aby to oni przyjęli Boga jako Pana i Zbawiciela.
And we are, we are exhorting that all social systems will be under the rulership of the kingdom of God.
Wołamy, aby wszystkie systemy społeczne były pod panowaniem Boga.
So how do we pray for the nations?
Więc jak modlimy się za narody?
We find in Daniel chapter nine,
W Księdze Daniela dziewiątym rozdziale
and I would encourage you that when you can, especially those who have on their hearts a true call for intercession, to go through um, Daniel chapter nine.
ja zachęcam was, szczególnie tych, którzy mają w sercu powołanie do wstawiennictwa, by przejść ten rozdział, dziewiąty rozdział Księgi Daniela,
Be- because there we find a true, um, a true script that we can use to pray for the nations.
ponieważ tam znajdujemy cały skrypt strategii, jak modlić się za narody.
So we find Daniel here, as we shared earlier on this morning,
Więc znajdujemy tutaj Daniela, jak już mówiliśmy o tym dzisiaj rano,
truly standing in the gap as mediator on behalf of God's people.
który stanął w tym wyłomie za e, swój lud.
In fact, as we go through this chapter,
Kiedy e, czytamy ten rozdział,
Daniel is saying, is not saying your people have sinned.
o Daniel nie mówi, twoi ludzie zgrzeszyli.
Look, these are some of the things he says.
Tutaj są rzeczy, które on powiedział.
We have sinned against you.
Który to jest? Uh, which one? It's the eleven, okay. eleven verse. To my zgrzeszyliśmy przeciwko tobie.
We did not entreat the favor of the Lord our God.
Um, my zgrzeszyliśmy przeciwko prawu Bożemu.
We did, we did not turn away from our sins.
Mhm. My nie odwróciliśmy się od naszych grzechów.
We did not reflect on his faithfulness.
My jakby nie przekazaliśmy Jego wierności.
We have done what is wicked in the eyes of the Lord.
My uczyniliśmy to, co jest złe w oczach Pana.
Over and over again, Daniel is identifying with the sins of the people.
I przez cały czas Daniel identyfikuje się z grzechami ludu.
But what does Daniel also do as he prays for the nation?
Ale co Daniel jeszcze robi, kiedy modli się za narody?
He recalls God's act of power.
On przypomina Boże czyny mocy.
He recalls God's faithfulness to his people in the past.
On przypomina Bożą wierność, która miała miejsce w przeszłości.
So in verse fifteen, he says,
W wersecie piętnastym on mówi:
And now, O Lord our God, you who brought your people out of the land of Egypt with a mighty hand and made your name renowned even to this day.
A teraz, Panie Boże nasz, który wyprowadziłeś swój naród z ziemi egipskiej mocną ręką, zyskując sobie imię, jak to jest dziś.
Then he goes on to say
I dalej on mówi,
what he would like God to do
co on by chciał, żeby Bóg zrobił.
and imploring him with a passion.
I błagając go, przekonując go z pasją.
If we trace the words, they are full of fire.
Jeśli my przeczytamy uważnie ten rozdział, zobaczymy, że tam jest mnóstwo ognia.
It's not like, you know, if you can, God, just change the situation around, would you? And, oh, yeah, by the way, you know, just forgive them their sins. Thanks.
To nie jest tak, że o Jezu, no jakbyś coś mógł zrobić, to wiesz co, zrób, okej, ale jak nie, no to trudno.
So this is, these are the words he says.
To są słowa, które on mówi.
In view of all your righteous acts,
Panie, według Twojego miłosierdzia,
let your anger and your wrath, we pray, turn away from your city, Jerusalem, your holy mountain.
niech ustanie Twój zapalczywy gniew nad Twoim miastem Jerozolimą, nad Twoją świętą górą.
O Lord our God,
O Panie Boże,
listen to the prayer of your servant.
wysłuchaj modlitwy Twojego sługi.
Listen to his supplication.
Wysłuchaj jego błagań
And let your face shine upon your deserted sanctuary.
i rozjaśnij swe oblicze nad świątynią, która leży zniszczona.
Recline your ear, bend your ear towards me, O my God,
Nakłoń, mój Boże, swego ucha i wysłuchaj.
and hear me.
Wysłuchaj mnie.
Open your eyes and look at our desolation.
Otwórz swe oczy i zobacz nasze spustoszenie.
O Lord, forgive.
O Panie, wybacz.
O Lord, listen.
O Panie, usłysz.
O Lord, act and do not delay.
O Panie, działaj i nie, niezwłocznie.
For your own sake, O my God,
Przez wzgląd na siebie samego, mój Boże.
because your city and your people bear your name.
Bo Twojego imienia wzywano nad Twym miastem, nad Twym narodem.
This is the cry of someone who is desperate.
To jest wołanie kogoś, kto jest zdesperowany.
Are we able to be that desperate before God when we
Czy my jesteśmy w stanie być tak zdesperowani przed Bogiem?
Are we able to be desperate when we go before the Lord in intercession?
Czy jesteśmy zdesperowani, kiedy wstawiamy się przed Panem?
How badly do we desire God to act and move mightily?
Jak mocno my pragniemy Boga, aby On działał z mocą.
God wants to share his heart for the nations with us.
Bóg chce dzielić się swoim sercem do narodów z nami.
I, I will never forget a, a situation I had, an experience I had.
Nigdy nie zapomnę sytuacji, doświadczenia, które miałam.
Soon after, I came back to the Lord.
Kiedy wróciłam do Pana.
And it was a song, it was an old song singing like, who will weep with me for Asia?
Była taka pieśń, stara pieśń, Kto zapłacze ze mną nad Azją?
Who will weep with me for Africa?
Kto zapłacze ze mną nad Afryką?
And there were different countries being mentioned in this song.
I różne kraje były wspomniane w tej piosence.
And that was the time when God was placing a missionary heart in me.
I to był czas, kiedy Bóg wkładał w moje serce misję.
It was the season when I truly was receiving the call to the nations.
I to był sezon, w którym naprawdę otrzymywałam powołanie do narodów.
And I remember listening to this song and weeping and weeping and weeping.
Pamiętam, że słuchałam tej pieśni i płakałam, i płakałam, i płakałam.
It was as though God was giving me his grief over the nations that do not know his name,
To było jakby Bóg sam pokazywał mi swoją żałobę wobec narodów, które odeszły od Niego.
over the peoples that are lost because they do not know him as Father.
Do ludzi, którzy są zagubieni, bo nie znają Go jako Ojca.
And friends, God longs to reveal his heart for the nations.
I przyjaciele, Pan tęskni za tym, aby objawić swoje serce do narodów.
But he is looking.
Ale On szuka.
He is looking for that man, for that woman to stand in the gap
On, on szuka tego mężczyzny, tej kobiety, aby stanęła w wyłomie
on, the, on behalf of his people.
w imieniu swojego ludu.
So when we pray, what do we pray for?
Więc kiedy modlimy się, za co się modlimy?
We pray for healing and restoration of the land,
Modlimy się za uzdrowienie i odnowienie ziemi.
not for punishment.
Nie o karę.
We pray positive prayers for salvation,
Modlimy się pozytywnie o zbawienie, nie potępienie.
not condemnation. We pray for peace and not war or conflict.
Modlimy się o pokój, a nie o wojnę albo konflikt.
And we pray for grace, not punishment.
I modlimy się o łaskę, nie karę.
The grace of God,
Łaskę Boga.
the undeserved kindness of God
Dobro i miłosierdzie, na które nie zasłużyliśmy.
on the nations.
Dla narodów.
Jeśli chcesz wysłuchać całego nauczania, zapraszam Cię do subskrypcji platformy szkoła ducha kropka p l. Czeka Cię tam mnóstwo wartościowych kursów, które pomogą Ci rozwijać się duchowo. Wszystko dostępne z Twojego komputera lub z aplikacji mobilnej. Link znajdziesz w opisie filmu.